To the floor, me. Who has the kids all hype? Up to your mom and down to your wife. Who has the sauce? We. Who brings the ginger to the floor? Me. Who has the kids all hype? Up to your mom and down to your wife. Who keeps alive all night? Who has the kids all hype? Who keeps alive all night?
I've been searching, nothing's working. I've been tripping, no one's perfect. Chasing vision, just the surface. Shirts on backwards, not on purpose. Yeah, I've been learning something bigger. Expectation, feet were failing. I found blessings flowing from the side of heaven. Staring into my reflection, redirecting my perfection somewhere else. With it better any progress, clean truth inside the promise as well. I hold my life out in front of me, dreams of who I wanna be, seeing every empty page. But I find that everything I am is everything I should be. Yeah, I don't need to run away. I don't need to run away. Yeah, I don't need to run away. Something's working, heart is turning, vision's clear, and still I'm learning that what I am, what I am, what I am, what I am is something more than I can plan. So go tell me now. I don't need to run away. I've been standing on the stage with just a mirror, forced to face who I've become. Searching for a new escape, I scan the exits that embrace an easy out. I hold my life out in front of me, dreams of who I wanna be, seeing every empty page. But I find that everything I am is everything I should be. I don't need to run away.
I don't need to run away. I don't need to run away.
Real 70. 2, 3, agua. Yo sé que hay quien cobra por barrer la calle, por recoger a un ser cuando se desmaye, por ayudar a un impedido con sus barreras y por limpiar la escena de tu cena, por arreglar lo que te probaste y no te quedas, por apartar un bloque de la carretera, por limpiar el baño donde tú dejaste hasta la salud de una. Tú no crees más humano alar la cadena, respetarle a otro ciudadano su cera, saber que un impedido no es quien lleva rueda, es cualquiera que se pierde en su mismo sistema. El capitalismo es lindo, pero despega, te llena de excesos que ni te llenan, recibes dos besos que no hacen por uno, que flaco está tu corazón mientras más come consumo. Ole.
Witamy Państwa serdecznie z legendarnego stadionu Wembley w Londynie.
Here's how the hosts line up. Thank you for attending Wembley Stadium.
Czeka nas, mam nadzieję, wyśmienity mecz.
Enjoy the game.
Ten mecz będą dla Państwa komentowali Dariusz Szpakowski i Jacek Laskowski. Już za chwilę zobaczymy spotkanie z serii Squad Battles. Czuję, że to będzie fantastyczny mecz.
Ciekawe, co nas dziś czeka w tym spotkaniu. W Squad Battles jest zawsze wiele niewiadomych, bo nigdy nie wiadomo dokładnie, na jak silny zespół się trafi. Wszystko się zmienia, składy, ustawienie, taktyka. Mam nadzieję, że po prostu będzie ciekawie.
Neymar! Ależ była sytuacja na strzelenie gola. Szkoda, spalony. Będzie teraz wyrzut z autu. Neymar. Bruno Fernandes. Dobrze to odczytał, w porę zareagował i mają piłkę. Co teraz wymyśli? Zobaczymy, co teraz zrobi. No, brawo dla bramkarza, nie wypuścił piłki z rąk.
Ależ przeczytał to jak profesor. Bruno Fernandes. Kante. Kylian Mbappé. Zostawili mu miejsce na skrzydle. João Cancelo. Wycofanie piłki w poprzek. Dobre. Piłka nadal w grze po interwencji Alissona. Mbappé. Czy będzie prowadzenie? Wow, ależ obronił. Palacio. Za linię obrony bardzo sprytnie. Teraz na pewno! A mamy to! Mamy pierwszą bramkę tego spotkania. Lepszego początku naszego dzisiejszego meczu chyba po prostu nie mogliśmy sobie wymarzyć.
Zabrakło bardzo niewiele, żeby ta piłka odbiła się poza linię bramkową, więc zdecydowały naprawdę centymetry. Nie można było tego strzału lepiej zmieścić.
1-0. Czy będzie więcej bramek w tym spotkaniu? Zobaczymy. João Cancelo. Kylian Mbappé. Martinez. Mamy rzut wolny.
Strzelać stąd nie będzie, ale może bardzo precyzyjnie wrzucić w pole karne.
Piłka poza boiskiem. Bramkarz za chwilę rozpocznie grę od własnej bramki. Kante. Laporte. Bruno Fernandes. Lautaro Martinez. Lautaro Martinez. To może być wyrównanie? I tak się dzieje, wracają z dalekiej podróży. Mecz jakby zaczął się od nowa.
Zobaczymy, czy pójdą teraz za ciosem, czy może to przeciwnik odpowie.
Jest remis. Czekamy na rozwój wypadków. No, ładnie teraz odczytał zamiary przeciwnika. Kylian Mbappé. Martinez.
Neymar, no, ma miejsce na skrzydle. Grając piłką zmuszają rywala do biegania i tracenia sił. Mbappé. Ajaj! Piłka wychodzi na aut bramkowy. Szkoda.
Trudno jest celnie uderzyć z powietrza, należą się brawa za ten strzał, w końcu tylko minimalnie niecelny.
Kante. Gnabry. Będziemy mieli rzut z autu. Ależ nieudane podanie, co za głupia strata. Neymar. Lautaro Martinez. Ładne, udane przejęcie. Rywal traci piłkę. Odzyskanie piłki po tym zagraniu.
Kolejne celne podanie w jego wykonaniu. Kylian Mbappé. Wszystko na jeden kontakt. Teraz Butragueño. I piłkę przejmują rywale. Lautaro Martinez. João Cancelo. Nie ma gwizdka, gramy dalej.
Sędzia uznał, że lepiej będzie zastosować przywilej korzyści.
Idzie do przodu. Świetne wejście, wybornie przewidział zagranie przeciwnika i przejął piłkę. Będzie chyba podawał. Fernando. Guardado. Teraz Butragueño. Dobrze antycypował intencje podającego i mają piłkę. Świetnie dzisiaj rozprowadza piłkę. Doskonała skuteczność podań. Ładnie rozwija się ta akcja. Bruno Fernandes. Oj, stracił piłkę N'Golo Kante. Zaczyna to wyglądać ciekawie. A udało mu się odebrać piłkę. Kapitalna interwencja w porę. Przeciął to podanie. Co teraz zrobi? Mierzona piłka wprost za plecy obrońców. Tak, proszę państwa, bramka! I obejmują prowadzenie.
Zupełnie inaczej będzie im się teraz grało. Zyskają pewność siebie i spokój. Za to przeciwnej drużynie będzie teraz pod górkę.
Obrona nie miała tutaj nic do powiedzenia. Strzał z bliska.
Niemal wjechał z tą piłką do bramki.
Nadal nikt nie może być spokojny. Jest 2-1.
Goal for the visitors. Number 2, Rodrigo Palacio.
Kylian Mbappé. Guardado. Butragueño przy piłce. Palacio. Przeciwnik traci piłkę, nie ma faulu.
The fourth official has indicated there will be a minimum of 2 minutes added time.
Znakomicie teraz rozczytał zamiary przeciwnika i inteligentnie przechwycił piłkę. Neymar. Neymar próbował, ale kończy się stratą. Po pierwszej połowie mamy 2-1. Ten zawodnik rozgrywa dzisiaj kapitalny mecz. Zgodzisz się chyba ze mną.
To prawda.
I w tym momencie rozpoczynamy drugą połowę spotkania. Bruno Fernandes. Neymar. Gnabry. Robi się niebezpiecznie. Dobrze zablokował obrońca to dośrodkowanie. Gol! Mamy wyrównującą bramkę!
Spotkanie nabrało rumieńców. Oba zespoły pokazały już, co potrafią w polu karnym rywala. Teraz czekamy na odpowiedź, a z nami pewnie wielu kibiców.
No, po tym pięknym golu mamy remis. Ładny mecz i wielkie emocje. Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował. Rozpoczną od rzutu wolnego. Dobrze w tempo, będzie szansa. Obrońca dobrze to przerywa. Trener szykuje zmiany, zawodnicy już czekają przy linii bocznej.
Jeszcze nie wiadomo, który z nich pierwszy wejdzie do gry.
I będzie out.
Substitution for the hosts, coming off the pitch, number 9, Serge Gnabry, to be replaced by number 15, Kevin De Bruyne.
Trener woła zawodnika z rozgrzewki, będzie zmiana. Teraz Butragueño. Zobaczymy, co teraz zrobi. Świetnie blokuje obrońca. Kylian Mbappé. Martinez. Sporo miejsca na skrzydle. Mbappé. No, zmylił teraz całkowicie obrońców. Fernando. Blisko pole karne, może strzelać. Może dogrywać. Dobrze antycypował intencje podającego i mają piłkę. Bruno Fernandes. Dalekie wybicie przez bramkarza.
Kevin De Bruyne. De Bruyne posyła piłkę w szesnastkę. Dobrze teraz wyłuskali piłkę rywalowi. Czeka nas zmiana zawodników.
Zawodnik już poderwał się z ławki rezerwowych.
Bruno Fernandes. De Bruyne. De Bruyne traci piłkę. Kante. Kevin De Bruyne. Neymar. Kante. N'Golo Kante. I mamy bramkę. Fantastyczny występ. Strzelił już trzecią bramkę. Ciekawe, czy zadowoli się hat-trickiem, odpocznie trochę, czy będzie strzelał dalej. Wynik 3-2 nie gwarantuje końcowego zwycięstwa, za to mamy gwarancję emocji do końca. No, chce coś zmienić trener, a więc wprowadzi nowych zawodników.
Przy linii bocznej trwa szybka rozgrzewka.
Zaczyna to wyglądać ciekawie. Jeszcze 20 minut tego meczu przed nami. Świetny przegląd pola. No i atak spalił na panewce.
Substitution for the host.
To zmiana na utrzymanie wyniku.
Coming off the pitch, number 11, Neymar.
Prowadzą i chcą dowieść to prowadzenie do końca.
Coming onto the pitch, number 16, Roberto Firmino.
Sędzia pokazuje grać dalej.
To mądra decyzja.
Świetnie przedarł się przez obronę. No, groźnie, pachnie bramką. Gol! Kolejny do kolekcji. Mają już dwie bramki przewagi.
Nie jest to może jeszcze pewne zwycięstwo, ale coraz bardziej się do niego przybliżamy. Tak trzeba.